Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bracia i siostry, to kolejna niedziela w naszym życiu. Przychodzimy do Kościoła, żeby słuchać Słowa Bożego. W tych dniach, w kolejne niedzielę odczytujemy kolejne fragmenty Ewangelii według świętego Marka. Dzisiaj z, fragment z Markowej Ewangelii na temat uzdrowienia przez Jezusa trędowatego. Trędowaty w tamtym czasie był nie tylko chory na ciele, jego ciało całe kawałami się, przepraszam, niszczyło, odwalało od, od pozostałości, ale przede wszystkim taki człowiek przeżywał chorobę społeczną. Trąd to była choroba społeczna. To nawet w prawie mojżeszowym było napisane, że człowiek trędowaty jest nieczysty, jest nieczysty. Człowiek taki musiał mieszkać z innymi trędowatymi w specjalnych osiedlach do, do tego przeznaczonych. Każdy, kto był trędowaty, a, a widział, że zbliża się do niego zdrowy człowiek, musiał krzyczeć trędowaty, trędowaty. Dlatego też sytuacja dzisiaj opisana jest niesamowita. Trędowaty podszedł do Pana Jezusa, miał wielką wiarę. Miał wielką wiarę w to, że Pan Jezus może go uzdrowić. Pan Jezus go dotknął, powiedział: bądź oczyszczony, i wtedy trąd go opuścił, został oczyszczony. A więc został oczyszczony nie tylko z choroby ciała, cielesnej, fizycznej, ale został uzdrowiony z choroby społecznej. Mógł iść teraz do świata. Najpierw musiał iść do kapłana, żeby ogłosić, że jest zdrowy. Bracia i siostry, grzech jest trądem, ale grzech też nas oddziela od ludzi, od świata. Nawet najbardziej intymny grzech, o którym nikt nic nie wie, jest grzechem społecznym, grzechem przeciwko Kościołowi, grzechem przeciwko ludziom, z którymi żyjemy. Prośmy Pana Jezusa, żeby nas uzdrawiał. Bądźmy tak odważni i prośmy, żeby nas uzdrawiał z tego wszystkiego, co czyni grzech w naszym życiu, że zagradza nam drogę do innych ludzi, że zamyka nam nasze serce na innych ludzi. Tak działa grzech. Przestraszmy się tym naszym trądem, trądem grzechu. Niech każdy z nas będzie odważny, ażeby podchodzić do Pana Jezusa nie tylko przy spowiedzi, ale każdego dnia, chociażby podczas rachunku sumienia wieczorem i prosi: Jezu, uzdrów mnie z mego trądu, uzdrów mnie z mojej grzeszności. Amen.